Ile ma pani lat i czym się na co dzień zajmuje?
40 plus i pracuję w marketingu.
Ile pani płaci za wynajem w Łodzi?
Nie wynajmuję mieszkania w Łodzi.
Własnościowe?
Własnościowe.
W którym roku kupione?
2018.
Za ile pieniędzy i jak pani myśli, ile teraz byłoby warte?
Ja myślę, że spokojnie trzykrotność tego, <laughs> za ile je kupiłam.
Były jakieś problemy ze znalezieniem tego mieszkania?
Nie, nie, myślę, że specjalnie nie. Zostało kupione bezpośrednio od właściciela.
Znalezione w internecie czy jakąś pocztą pantoflową?
I tak, i tak. Najpierw doszła do nas poczta pantoflowa, a potem nawet nie wiem, czy właściciel dawał ogłoszenie w internecie, przepraszam, nie pamiętam.
Ile mniej więcej trzeba zarabiać, by w Łodzi tak godnie się utrzymywać?
Godnie się utrzymywać, ile trzeba zarabiać, to zależy, czy się ma rodzinę, dzieci i miesięczne obciążenia, w sensie czy się wynajmuje mieszkanie, czy się ma mieszkanie własnościowe, czy się mieszka z rodziną. Jeżeli się nie ma żadnych ani osób na utrzymaniu, współutrzymaniu, no to myślę, że pensja w okolicach, biorąc pod uwagę ceny, <laughs> że pensja w okolicach 6 tysięcy netto wystarcza tak do funkcjonowania miesięcznie. Natomiast jeśli się ma obciążenia, wózki, dzieci, rodzinę wymagającą wsparcia, kredyty, mieszkania, nie wiadomo co, nie daj Boże coś w budowie, <laughs> no to na pewno nie będą <laughs> takie uposażenie, które pozwoli przetrwać.
Ile pani zarabia i czy starcza pani na bieżące potrzeby?
Aha, ile ja zarabiam? <laughs> Zarabiam tyle, że mi starczy na bieżące potrzeby.